Zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz sobie szczerze. Czy czujesz, że twoje ciało nie jest już tak silne jak kiedyś? Plecy bolą po dłuższym siedzeniu, a wstawanie z krzesła zajmuje sekundę dłużej niż dawniej? Nie jesteś sam. Po 50-tce większość ludzi zaczyna zauważać, że mięśnie słabną, stawy sztywnieją, a równowaga zawodzi wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Ale dobra wiadomość jest taka. Nie potrzebujesz siłowni, sprzętu ani godzin treningu, żeby to odwrócić. Wystarczy kilka minut dziennie i metoda, o której prawie nikt nie mówi. To izometryczne ćwiczenia. Trening, w którym nie musisz się ruszać, by ciało zaczęło się zmieniać. Brzmi dziwnie? Poczekaj, bo jeśli wytrzymasz do końca, poznasz najskuteczniejsze ćwiczenie, które działa jak naturalny lifting dla całego ciała. Bez bólu, bez potu, bez wymówek. Pierwsze ćwiczenie to deska, czyli popularny plank. Proste, a jednak jedno z najpotężniejszych narzędzi do odzyskania siły i stabilności. Nie musisz podnosić ciężarów, wystarczy, że utrzymasz ciało w jednej linii. Brzmi banalnie, ale już po kilkunastu sekundach poczujesz, jak całe ciało zaczyna walczyć z grawitacją. W tym jednym ćwiczeniu pracuje wszystko: brzuch, plecy, pośladki, ramiona, nawet nogi. To jak naturalny pas ochronny dla twojego kręgosłupa. Jeśli siedzisz dużo w ciągu dnia, deska jest jak reset dla twojego ciała. Zacznij spokojnie. Oprzyj się na przedramionach i palcach stóp. Ciało tworzy prostą linię od pięt do głowy. Nie wyginaj się w krzyżu, nie unoś bioder za wysoko. Wyobraź sobie, że ktoś delikatnie ciągnie cię za czubek głowy i za pięty jednocześnie. Całe ciało napięte, ale stabilne. Oddychaj powoli, równym rytmem. Nie wstrzymuj oddechu, bo wtedy tracisz kontrolę. To właśnie oddech pomaga utrzymać napięcie w brzuchu i plecach. Na początku wystarczy 15 do 20 sekund. Poczujesz, jak drży brzuch i ramiona. To znak, że mięśnie się budzą. Z czasem możesz wydłużać czas do 30, a potem do 45 sekund. Ważne, nie licz sekund na siłę. Liczy się jakość, nie ilość. Lepiej trzymać krócej, ale poprawnie niż dłużej z błędami. Deska to fundament. Poprawia postawę, wzmacnia kręgosłup i uczy ciało równowagi. Z każdym dniem zauważysz, że stoisz prościej, mniej boli krzyż, a mięśnie brzucha stają się twardsze, nawet jeśli nie robisz ani jednego brzuszka. To początek twojego powrotu do siły. W kolejnej części przejdziemy do ćwiczenia, które aktywuje mięśnie, o których prawdopodobnie zapomniałeś, a które są kluczem do stabilności i młodszego wyglądu.
Drugie ćwiczenie to most pośladkowy, czyli jedno z najprostszych, ale też najbardziej niedocenianych ruchów, jakie możesz zrobić w domu. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu, tylko podłogi, kawałka miejsca i kilku spokojnych oddechów. To ćwiczenie wygląda niewinnie, ale działa jak budzik dla twoich mięśni pośladkowych ud i dolnych partii pleców. To właśnie te mięśnie odpowiadają za to, że wstajesz z krzesła bez bólu, chodzisz pewnie i nie tracisz równowagi. A teraz pomyśl, kiedy ostatni raz naprawdę je trenowałeś? Większość osób po 50-tce ma osłabione pośladki i przykurczone biodra, bo spędzamy za dużo czasu w pozycji siedzącej. Mięśnie, które powinny nas podtrzymywać, dosłownie się wyłączają. W efekcie pojawia się ból w krzyżu, niestabilność, trudność we wstawaniu i wchodzeniu po schodach. Most pośladkowy przywraca równowagę. Uczy ciało znów używać tych mięśni, które przez lata spały. Jak to zrobić? Połóż się na plecach. Ugnij kolana, stopy ustaw płasko na podłodze, mniej więcej na szerokość bioder. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Teraz powoli unieś biodra do góry, aż ciało utworzy prostą linię od kolan do ramion. Nie wyginaj się w plecach, to nie wyścig. Zatrzymaj się w górze i napnij pośladki. Oddychaj spokojnie, trzymaj napięcie przez 15 do 30 sekund. Potem powoli opuść biodra i powtórz kilka razy. Kluczem jest kontrola. Nie machaj ciałem w górę i w dół. Utrzymaj napięcie. Poczuj, jak pośladki pracują. To nie ćwiczenie siłowe, to trening świadomości ciała. Regularne wykonywanie mostu wzmacnia mięśnie odpowiedzialne za prawidłową postawę, odciąża dolny odcinek kręgosłupa i ułatwia codzienne ruchy. Z czasem zauważysz, że chodzisz lżej, plecy mniej bolą, a stawy biodrowe poruszają się swobodniej. Warto wiedzieć, że to ćwiczenie często wykorzystują fizjoterapeuci podczas rehabilitacji. Jest bezpieczne dla stawów, wzmacnia mięśnie głębokie i poprawia krążenie w dolnej części ciała. To idealna opcja dla tych, którzy dawno nie ćwiczyli, ale chcą zacząć mądrze. Bez przeciążenia, bez ryzyka. Most pośladkowy to krok w stronę mocniejszego, bardziej stabilnego ciała. W kolejnej części poznasz ćwiczenie, które rozluźni twój kręgosłup, poprawi postawę i da ci poczucie lekkości, jakiego dawno nie czułeś. Trzecie ćwiczenie to zwis na drążku, znane też jako dead hang. Na pierwszy rzut oka wygląda banalnie, po prostu wisisz, prawda? Ale właśnie w tej prostocie tkwi jego siła. Zwis to jedno z najbardziej niedocenianych ćwiczeń izometrycznych, które potrafi odmienić twoje ciało od palców dłoni aż po kręgosłup. Wystarczy kilkanaście sekund, żeby poczuć, jak mięśnie rąk, barków i pleców zaczynają naprawdę pracować. Zwis działa jak naturalne rozciąganie kręgosłupa. Kiedy siedzisz lub stoisz przez większość dnia, grawitacja ściska twoje kręgi. Dyski międzykręgowe ulegają kompresji, a to powoduje ból, sztywność i ograniczenie ruchu.
Kiedy się zawieszasz, ciało ma wreszcie chwilę ulgi. Kręgosłup dosłownie się wydłuża, a napięcie w plecach zaczyna znikać. To uczucie lekkości, którego nie da ci żadne inne ćwiczenie. Podczas zwisu pracują nie tylko ręce. Aktywują się przedramiona, barki, mięśnie najszersze grzbietu, a także mięśnie głębokie brzucha, które stabilizują ciało i zapobiegają kołysaniu. Dzięki temu poprawiasz nie tylko siłę chwytu, ale też równowagę i koordynację. A teraz ważna rzecz. Badania pokazują, że siła chwytu to jeden z najlepszych wskaźników ogólnej sprawności i długowieczności. Ludzie z mocnym chwytem mają lepsze zdrowie, silniejsze serce i mniejsze ryzyko upadków w starszym wieku. Jak wykonać to ćwiczenie poprawnie? Złap drążek nachwytem, dłonie nieco szerzej niż barki, ramiona wyprostowane, barki rozluźnione, a nogi swobodnie zwisają. Staraj się utrzymać ciało nieruchomo, bez bujania. Oddychaj spokojnie. To klucz do stabilności. Jeśli nie masz siły, by utrzymać się długo, użyj gumy oporowej lub oprzyj stopy o podłoże. Ważne, żebyś czuł ciężar ciała i napięcie w mięśniach. Na początku wystarczy 10 do 15 sekund. Z czasem wydłużaj do 20, 30, a nawet 40 sekund. Nie chodzi o rekord, tylko o konsekwencje. Regularne zwisy wzmacniają ramiona, barki i poprawiają postawę. Zauważysz też, że twoje plecy staną się bardziej elastyczne, a ból w krzyżu zacznie ustępować. Jeśli nie masz drążka, nie szkodzi. Możesz wykorzystać framugę drzwi, solidną gałąź w parku lub poręcz. Ważne, by trzymać się mocno i czuć, jak ciało się rozluźnia. To ćwiczenie nie tylko wzmacnia, ale też dosłownie odciąża twoje życie. Po kilku tygodniach poczujesz, że stoisz prościej, oddychasz pełniej i masz więcej przestrzeni w ciele. A w kolejnej części poznasz ćwiczenie, które uruchomi twoje nogi i pośladki, ale w sposób zupełnie inny niż zwykłe przysiady. To będzie prawdziwy test siły i wytrzymałości, bez jednego kroku ruchu. Czwarte ćwiczenie to siedzenie przy ścianie, znane też jako wall sit. Proste, ale nie daj się zwieść pozorom. Po kilkunastu sekundach twoje uda będą płonąć, a ty zrozumiesz, dlaczego to ćwiczenie nazywa się statycznym testem siły. To jedno z najskuteczniejszych izometrycznych zadań dla nóg, które możesz wykonać bez żadnego sprzętu, nawet w małym pokoju. Nie musisz robić przysiadów, wystarczy, że zatrzymasz się w pół drogi. Zacznij od oparcia pleców o ścianę. Powoli zsuwaj się w dół, aż uda będą równoległe do podłogi, a kolana zgięte pod kątem 90 stopni. Wyobraź sobie, że siedzisz na niewidzialnym krześle. Stopy trzymaj płasko na ziemi, na szerokość bioder. Plecy dociśnięte do ściany, brzuch lekko napięty, głowa w neutralnej pozycji. Nie garb się i nie odrywaj lędźwi. Teraz oddychaj spokojnie i po prostu wytrzymaj. Na początku wystarczy 20 sekund. Po kilku dniach dojdziesz do 30, a z czasem do minuty.
To nie wyścig. Tu liczy się cierpliwość i kontrola. Ciało zacznie drżeć, mięśnie ud będą płonąć, ale właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa praca. Ten ogień to nie ból, to siła, która wraca. Podczas siedzenia przy ścianie aktywują się cztery główne grupy mięśni: czworogłowe uda, pośladki, tylne uda i mięśnie głębokie brzucha. To one odpowiadają za stabilność kolan, równowagę i pewność w chodzeniu. Dzięki temu ćwiczeniu twoje nogi staną się mocniejsze, stawy stabilniejsze, a codzienne czynności, jak wstawanie z krzesła czy wchodzenie po schodach, przestaną sprawiać trudność. Co ważne, wall sit jest wyjątkowo bezpieczny. Nie ma tu gwałtownych ruchów, które mogłyby obciążyć kolana lub kręgosłup. To świetne ćwiczenie dla osób po 50 roku życia, które chcą wzmacniać nogi bez ryzyka kontuzji. Dodatkowo regularne utrzymywanie pozycji poprawia krążenie, obniża ciśnienie krwi i zwiększa wytrzymałość mięśniową. Niektóre badania pokazują, że izometryczne ćwiczenia nóg, takie jak to, mogą realnie wspierać serce, uczą naczynia krwionośne reagować na wysiłek, co sprzyja lepszemu krążeniu i odporności. Kiedy wykonujesz wall sit, nie myśl tylko o czasie, skup się na oddechu. Wdech przez nos, wydech przez usta. Każdy spokojny oddech to sygnał dla ciała, że potrafisz kontrolować wysiłek. To ćwiczenie to nie tylko trening mięśni, ale też umysłu. Uczy spokoju i wytrwałości. W następnej części poznasz ćwiczenie, które zaangażuje całe ciało naraz. Od klatki piersiowej po dłonie. Bez ruchu, bez ciężarów, ale z potężnym efektem. To właśnie ono sprawia, że zwykła siła zmienia się w prawdziwą stabilność. Piąte ćwiczenie to izometryczne pompki. Pozornie proste, ale w rzeczywistości jedno z najbardziej wymagających ćwiczeń dla całego ciała. Różni się od klasycznych pompek tym, że tutaj niczego nie pompujesz. Nie chodzi o ruch w górę i w dół, lecz o utrzymanie pozycji, w której ciało znajduje się kilka centymetrów nad ziemią. Brzmi łatwo? Spróbuj wytrzymać 15 sekund, a poczujesz, jak całe ciało zaczyna drżeć. To ćwiczenie włącza do pracy nie tylko klatkę piersiową, ramiona i tricepsy, ale też mięśnie brzucha, pośladki i plecy. To pełna mobilizacja organizmu. Od stóp po szyję. W pozycji izometrycznej pompki ciało tworzy jedną prostą linię. Stopy oparte na palcach, dłonie pod barkami, łokcie zgięte pod kątem 90 stopni, klatka piersiowa tuż nad ziemią. Oddychaj spokojnie, nie wstrzymuj powietrza. Napięcie powinno być równomierne, a ciężar ciała rozłożony na dłoniach i stopach. Najczęstsze błędy? Zbyt wysokie uniesienie bioder. Wtedy napięcie znika z mięśni brzucha i przenosi się na ramiona. Albo odwrotnie, biodra opadają, a kręgosłup się wygina, co przeciąża lędźwie.
Kluczem jest stabilność i świadomość własnego ciała. Wyobraź sobie, że twoje ciało to deska, mocna, nieruchoma, napięta od palców po szyję. Izometryczne pompki mają ogromny wpływ na układ nerwowo-mięśniowy. Gdy utrzymujesz ciało w napięciu, aktywujesz maksymalną liczbę włókien mięśniowych, zarówno tych odpowiedzialnych za siłę, jak i za wytrzymałość. To właśnie dlatego regularne wykonywanie tego ćwiczenia wzmacnia nie tylko mięśnie, ale też poprawia kontrolę nad ruchem, stabilizację stawów i postawę ciała. Dodatkowo to świetne ćwiczenie dla osób, które chcą ujędrnić ciało bez nadmiernego przyrostu masy. Mięśnie stają się mocniejsze, bardziej sprężyste i wyraźnie zarysowane, ale bez przesady. Z punktu widzenia zdrowia stawów to również duży plus. Brak dynamicznego ruchu oznacza mniejsze ryzyko przeciążeń. Ciekawostka, badania pokazują, że ćwiczenia izometryczne, takie jak pompki w bezruchu, poprawiają ukrwienie mięśni i wspierają pracę serca. Organizm uczy się radzić sobie z napięciem, a układ krwionośny reaguje szybciej i skuteczniej. To dlatego wiele osób po 50-tce zauważa po kilku tygodniach większą odporność na zmęczenie i lepsze samopoczucie. Na początek wystarczy utrzymać pozycję przez 10 do 15 sekund. Z czasem możesz wydłużać do 30 lub 40 sekund. Zrób 3 powtórzenia z krótką przerwą między nimi. Pamiętaj, tu nie chodzi o ilość, lecz o jakość. Lepiej zrobić jedno dobre utrzymanie niż 5 byle jakich. To ćwiczenie pokazuje, że prawdziwa siła nie zawsze polega na ruchu. Czasem na tym, by wytrwać w bezruchu. W następnej części poznasz ćwiczenie, które połączy wszystko w całość. Aktywację kręgosłupa, pośladków i nóg. Proste, ale niezwykle skuteczne. I to właśnie ono zamknie nasz zestaw 6 najlepszych ćwiczeń izometrycznych. Szóste ćwiczenie to Superman. Proste, ale niezwykle skuteczne, szczególnie dla tych, którzy zmagają się z bólem pleców lub spędzają większość dnia w pozycji siedzącej. Nazwa nie jest przypadkowa. Kiedy je wykonujesz, twoje ciało przypomina postać superbohatera lecącego nad ziemią. Ale zamiast ratować świat, ratujesz własny kręgosłup. Połóż się na brzuchu na macie lub dywanie. Wyciągnij ramiona do przodu, nogi prosto za siebie. Teraz weź spokojny wdech i unieś jednocześnie ręce, klatkę piersiową i nogi kilka centymetrów nad ziemię. Zatrzymaj tę pozycję. Czujesz napięcie w dolnych plecach i pośladkach? Właśnie o to chodzi. Utrzymaj pozycję przez 15 do 30 sekund. Potem powoli opuść ciało. Oddychaj spokojnie i kontroluj ruch. Żadnych szarpnięć, żadnego pośpiechu. Superman to jedno z najlepszych ćwiczeń izometrycznych na tylną taśmę ciała, czyli dolną część pleców, pośladki i tyły ud. To właśnie te mięśnie są odpowiedzialne za stabilność, równowagę i prawidłową postawę.
Kiedy słabną, pojawiają się bóle krzyża, garbienie i trudności z utrzymaniem pionu. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia dosłownie budzi te mięśnie do życia. Z naukowego punktu widzenia Superman poprawia aktywność prostowników kręgosłupa, czyli mięśni biegnących wzdłuż pleców. To one trzymają cię w pionie i zapobiegają przeciążeniom podczas schylania czy podnoszenia przedmiotów. Wzmacnia też pośladki, największe mięśnie ciała, które odpowiadają za stabilność miednicy i prawidłowy chód. Gdy są silne, mniej obciążasz kolana i kręgosłup. To ćwiczenie ma również ogromną wartość dla osób po 50-tce. Pomaga skorygować skutki siedzącego trybu życia, przykurcze bioder, osłabienie pośladków i ograniczoną ruchomość kręgosłupa. Wystarczy kilka tygodni, by zauważyć, że poruszasz się lżej, plecy są bardziej elastyczne, a ból zmniejsza się lub znika całkowicie. Najczęstszy błąd – zbyt wysokie unoszenie nóg i rąk. Wtedy napinasz szyję i kręgosłup zamiast mięśni. Ruch ma być subtelny, chodzi o napięcie, nie o wysokość. Drugim błędem jest wstrzymywanie oddechu. Oddychaj rytmicznie. Wdech, kiedy unosisz ciało, i powolny wydech, kiedy wracasz na ziemię. Zrób 3 do 5 powtórzeń z krótką przerwą między nimi. Jeśli czujesz, że to zbyt łatwe, spróbuj utrzymać pozycję jedną ręką i przeciwną nogą. To wersja dla bardziej zaawansowanych, która dodatkowo rozwija koordynację. Superman to nie tylko ćwiczenie fizyczne, ale też symboliczne. Przypomina, że każdy z nas ma w sobie siłę, by się podnieść, nawet po latach zaniedbań. Nie musisz być herosem, żeby odzyskać kontrolę nad swoim ciałem. Wystarczy kilka minut dziennie, odrobina cierpliwości i konsekwencja. W kolejnej części podsumujemy cały zestaw 6 ćwiczeń izometrycznych, które mogą całkowicie odmienić Twoją siłę, postawę i pewność siebie. Bez ciężarów, bez bólu i bez wymówek. Teraz, kiedy znasz już wszystkie 6 ćwiczeń izometrycznych, czas zrozumieć. Dlaczego? Właśnie one mogą zmienić Twoje życie i jak włączyć je do codziennej rutyny, by naprawdę działały. Bo prawda jest taka, nie musisz trenować godzinami, nie potrzebujesz siłowni ani drogiego sprzętu. Wystarczy konsekwencja i kilka minut dziennie. Tak, kilka minut, które mogą zadecydować o tym, jak będziesz się czuć za 5, 10 czy 20 lat. Ćwiczenia izometryczne to coś więcej niż zwykły trening. One uczą ciało stabilności, poprawiają krążenie, równowagę i świadomość ruchu. Wzmacniają mięśnie, które na co dzień śpią. Głębokie stabilizatory, pośladki, korpus. Dzięki nim twoje ciało zaczyna znowu pracować tak, jak powinno. Kręgosłup staje się silniejszy, stawy mniej obciążone, a każdy krok pewniejszy. Po kilku tygodniach zauważysz, że wchodzisz po schodach bez zadyszki, łatwiej ci się schylać, a ból pleców przestaje być codziennością. Najlepsze jest to, że ten zestaw możesz robić wszędzie. W domu, w ogrodzie, a nawet w pracy.
Rano po przebudzeniu minuta plank, kilka sekund supermana, chwilka w pozycji przy ścianie. Wieczorem krótka seria pompki izometrycznej lub mostka pośladkowego. Nie potrzebujesz specjalnego planu, wystarczy nawyk. Kluczem jest regularność, nie intensywność. Włącz te ćwiczenia do życia stopniowo. Na początek wybierz 2 ćwiczenia dziennie. Jedno na górną, drugie na dolną część ciała. W pierwszym tygodniu zrób po 2 serie po 20 sekund. W kolejnym wydłuż czas o 5 sekund. Po miesiącu dojdziesz do minuty utrzymania pozycji. Nie spiesz się. Z wiekiem ciało reaguje wolniej, ale to nie wada. To mądrość. Daj mu czas, a odpłaci ci siłą i stabilnością. Ćwiczenia izometryczne mają jeszcze jedną niezwykłą zaletę. Nie obciążają stawów. Możesz je robić nawet w dni, kiedy czujesz zmęczenie lub masz gorszy dzień. Wystarczy kilka minut spokojnego napięcia mięśni, by przywrócić ciału energię. To doskonały sposób na regenerację i utrzymanie mobilności bez ryzyka kontuzji. Z punktu widzenia zdrowia serca i krążenia to także ogromny plus. Regularne napięcie mięśni poprawia przepływ krwi, wspomaga ciśnienie i dotlenienie tkanek. Wielu specjalistów uważa, że izometria to najlepszy rodzaj ruchu dla osób po 50. Bezpieczna, skuteczna i łatwa do utrzymania przez lata. Nie traktuj tych ćwiczeń jak obowiązku. Pomyśl o nich jak o porannej kawie, krótkim rytuale, który daje ci energię na cały dzień. Zrób je w tym samym miejscu i o tej samej porze. Z czasem stanie się to naturalne, tak jak mycie zębów. W następnej części podsumujemy cały program i zobaczysz, jak te proste pozycje potrafią zbudować nie tylko silniejsze ciało, ale też spokojniejszy umysł i większą pewność siebie. Na tym etapie wiesz już wszystko, czego potrzebujesz, by odzyskać siłę, stabilność i kontrolę nad własnym ciałem. 6 prostych ćwiczeń izometrycznych. Plank, mostek pośladkowy, zwis na drążku, siedzenie przy ścianie, pompka izometryczna i Superman może stać się Twoim osobistym programem odbudowy, niezależnie od wieku i kondycji. Nie potrzebujesz siłowni, trenerów ani sprzętu. Potrzebujesz tylko decyzji, bo właśnie od niej wszystko się zaczyna. Jeśli włączysz te ćwiczenia do codziennego życia, zmieni się więcej, niż się spodziewasz. Po 2 tygodniach zauważysz, że Twoje ciało szybciej się regeneruje. Po miesiącu, że wstajesz z łóżka bez bólu pleców. Po 3 miesiącach, że masz więcej energii, stabilniejszą postawę i pewniejszy krok. A potem przychodzi coś jeszcze cenniejszego – spokój. Poczucie, że znów panujesz nad sobą, że ciało cię wspiera, a nie ogranicza. Największa siła izometrii tkwi w jej prostocie. Nie musisz wykonywać setek powtórzeń ani spędzać godzin na treningu. Wystarczy 5 do 10 minut dziennie. Zrób z tego swój codzienny rytuał. Rano, zanim wypijesz kawę, plank i mostek. W południe w przerwie, wall sit przy ścianie.
Wieczorem kilka sekund w pozycji supermana lub pompki izometrycznej. To małe chwile, które z czasem tworzą ogromną różnicę. Ciało po 50-tce potrzebuje nie forsowania, ale mądrego ruchu. Izometria to właśnie taki ruch. Bez bólu, bez ryzyka, bez pośpiechu. Każde utrzymanie pozycji to komunikat dla twojego ciała. Jestem tu, pracuję, nie poddaję się. Z każdym dniem mięśnie stają się silniejsze, krążenie lepsze, a równowaga pewniejsza. Nie musisz zaczynać od ideału. Ważne, żebyś zaczynał w ogóle. Niech każdy dzień przynosi choć jedną minutę świadomego ruchu. To inwestycja, która zwraca się tysiąckrotnie w energii, zdrowiu i pewności siebie. Zadbaj też o regenerację. Po każdym treningu poświęć chwilę na spokojny oddech i lekkie rozciąganie. To zamyka cykl napięcia i rozluźnienia, dzięki czemu mięśnie rosną silniejsze, a ty czujesz się lekko i stabilnie. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że nigdy nie jest za późno, by zacząć. Każdy dzień to nowa szansa, by odzyskać siłę, którą kiedyś uważałeś za straconą. Nie musisz mieć 20 lat, by poczuć się dobrze w swoim ciele. Wystarczy, że dasz mu szansę. To, co dziś wydaje się drobnym wysiłkiem, za rok stanie się twoją największą przewagą. Silne ciało to niezależność, a niezależność po 50-tce to prawdziwa wolność.